Jak podają dane statystyczne, przyczyną wypadków drogowych jest zła widoczność o zmierzchu i nocą podczas opadów deszczu, śniegu lub z powodu blasku reflektorów samochodów i promieni słonecznych. Fakt! Kierowca traci kontrolę nad pojazdem na 5 do 30 sekund. Jeśli masz trudności z prowadzeniem auta wieczorem i w nocy, wybierz opracowane specjalnie dla kierowców okulary polaryzacyjne H-Division Wraparounds. Żółte szkła blokują jasne światła. Szkła i oprawki stworzono z odpornego na uderzenia plastiku, dzięki czemu w szczególny sposób chronią Twoje oczy. Inna zaleta okularów dla kierowców H-Division? Wygodne zakładanie na wierzch okularów korekcyjnych. Już nie będziesz musiał zastanawiać się, jakie okulary wybrać do jazdy. Zamów już dzisiaj i otrzymaj w prezencie drugą parę okularów z ciemnymi szkłami antyrefleks, w których jazda przy intensywnym świetle słonecznym o dowolnej porze nie stanowi problemu. Jeśli jesteś fanem wędkarstwa lub czynnego odpoczynku, z pewnością odnajdziesz dodatkowe zalety okularów. Okulary antyrefleksyjne H-Division Wraparound to prosty i pewny sposób na wygodną jazdę o dowolnej porze dnia. Zamów już dzisiaj!